Paco Power, System IMAX, najlepsza odżywka na budowę czystej masy mięśniowej. Polecam. Łukasz Maciec.
Jesteśmy w klubie sportowym Paco przy ulicy Zana siedemdziesiąt dwa. W cyklu przedstawiamy naszych klubowiczów. Gościmy dzisiaj szesnastoletniego Daniela Iwanowskiego. Dzisiaj rozpocząłeś naukę w pierwszej klasie technikum geodezyjno-drogowego. Dzisiaj także podglądałem twój trening w klubie sportowym Paco na rowerku. Trwał on trzydzieści minut. Myślę, że dłużej niż uroczyste rozpoczęcie roku szkolnego w twojej nowej szkole.
No, zdecydowanie dłużej. Rozpoczęcie łącznie e, na sali zajęło godzinę, plus tam e, w sali oczywiście pół godziny, plus powiedzenie planu przez nauczycieli i tego wszystkiego. A trening łącznie na siłowni zajął mi półtorej godziny, plus do tego rowerek czterdzieści pięć minut razem z rozgrzewką.
Tak w planach było? Najpierw do szkoły, a później do klubu sportowego Paco?
Tak, tak, od początku tak planowałem. Miałem zacząć chodzić e, znowu tutaj, bo miałem przerwę e, waka- przez wakacje e, w chodzeniu tutaj na siłownię i stwierdziłem, że zacznę chodzić znowu od września.
Przychodzisz już do klubu sportowego Paco od półtorej roku. Pamiętasz ten swój pierwszy raz na naszej siłowni?
Tak, pamiętam.
Przyszedłem i...
No, był lekki strach, to na pewno, ale dzięki, myślę, że trenerom, miłej atmosferze, to tutaj się zadomowiłem i nie zmieniłbym siłowni na żadną inną.
Masz na pewno swoje ulubione ćwiczenia. Zdradź internautom paco kropka p l, jakie to są ćwiczenia?
Na pewno jest to ćwiczenie na nogi. To jest suwnica, czyli podnoszenie ciężaru nogami, to jest ćwiczenie na uda. Na pewno brzuch. Jest to ćwiczenie podnoszenia kolan do klatki piersiowej w pionie i myślę, że to będzie butterfly, czyli klatka, motylek.
Przychodzisz do klubu sportowego, bo?
Bo na początku chciałem zobaczyć, jak to jest. Teraz szczerze już tak się tutaj przyzwyczaiłem do tego, że po prostu mi się to podoba i traktuję to jako zabawę, jako coś, co może zająć mi czas, jako takie hobby.
W naszym klubie nie tylko można trenować na siłowni, można także spróbować swoich sił w pięściarstwie u boku znakomitych zawodników Kaliny Michalczuk, Łukasza Grubego-Maćca, Mateusza Gątnickiego. Czy nie myślałeś może gdzieś tam po głowie taka myśl nie przychodziła, może spróbować swoich sił w boksie?
Przechodziła mi myśl i nawet koledzy mnie namawiali, ale jednak to nie dla mnie. Jakoś nie czuję się w tym bardziej, bardziej się czuję w kulturystyce niż tak w boksie.
Padło słowo kulturystyka. Wiesz, że u nas w klubie sportowym Paco mamy wielkich mistrzów, między innymi Jakub Potocki, były mistrz Polski, mistrz Europy weteranów. Czy gdzieś może tam myślisz, że popracować troszeczkę nad tą swoją rzeźbą i może w niedługim czasie za dwa, trzy, może pięć lat spróbować swoich sił w kulturystyce?
Szczerze mówiąc, nie wykluczam.
Teraz na chwilę obecną zajmuję się szkołą i to jest dla mnie najważniejsze, stawiam to na, na, na pierwszym miejscu, a siłownia gdzieś tam dalej. Na razie się nad tym szczerze mówiąc nie zastanawiałem, ale nic nie jest wykluczone.
Ten wysiłek fizyczny na pewno pomaga w szkole, bo jak człowiek wróci i rzuci ten tornister, teczkę, to później dobrze jednak się wyszumieć troszeczkę i, i zmęczyć.
No tak, to prawda. Akurat jeśli coś nie wyjdzie w szkole, jeśli jedynka albo nauczyciele zdenerwują, to naprawdę można się tutaj wyładować tą złość i to wszystko.
Można potrenować, wyładować złość. Zapraszamy zatem wszystkich. Klub Sportowy Paco przy ulicy Zana siedemdziesiąt dwa, a także Kiepury pięć B. Już od godziny ósmej do godziny dwudziestej drugiej jest do Państwa dyspozycji. Dziękuję pięknie, Daniel, za rozmowę.
Dziękuję.